Pokażę Ci, jak rozwiązać ten pewniak ósmoklasisty.
Przeczytaj na spokojnie treść zadania. Odpowiedzmy teraz na pytania. Prawdopodobieństwo otrzymania liczby większej niż 3 na bączku z rysunku 1 jest większe niż 1 druga. Prawdopodobieństwo obliczamy, dzieląc małe n przez duże n. Małe n to są interesujące nas zdarzenia. Chcemy, żeby liczba oczek była większa niż 3, więc na pierwszym rysunku będzie to 4 i 5. W takim razie małe n jest równe 2. I n duże to są wszystkie nasze możliwości, czyli mamy 5 możliwości wypadnięcia liczby. Więc prawdopodobieństwo jest równe 2 piąte. Jak zamienimy sobie to na ułamek dziesiętny, będzie to równe 0,4, a 1 druga to jest 0,5. W takim razie widzimy, że to prawdopodobieństwo jest mniejsze, zatem zdanie jest fałszywe. Drugie zdanie. Uzyskanie nieparzystej liczby na bączku z rysunku 1 jest tak samo prawdopodobne, jak uzyskanie nieparzystej liczby na bączku z rysunku drugiego. Obliczmy prawdopodobieństwo na pierwszym rysunku. Chcemy otrzymać liczbę nieparzystą, czyli pasuje nam 3, 5 i 1. W takim razie mamy 3 pasujące z 5. Prawdopodobieństwo drugie. Mamy wybrać nieparzystą, czyli pasuje 1, trójka, piątka, czyli również mamy 3 pasujące, ale tym razem z 6. W takim razie, czy te prawdopodobieństwa są takie same? Nie. W takim razie zdanie jest fałszywe.
Popełniasz błąd, jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz, ponieważ takich filmików mam całe mnóstwo na swoim kanale.
A jeżeli chcesz dokładnie poćwiczyć to zagadnienie, to w moim zeszycie ćwiczeń Matematyczna ósemka właśnie znajdziesz dział na temat obliczania prawdopodobieństwa. Jest to tam wszystko dokładnie wytłumaczone, zadania są rozwiązane krok po kroku.
Do zobaczenia następnym razem. Bye!